Cześć, dzisiaj bardzo ciekawy materiał, zachęcam do oglądania o charakterze edukacyjnym, ale też rozrywkowym, czyli relacja z European Rover Challenge dwa tysiące dwadzieścia cztery w Krakowie. Zawody łazików marsjańskich. Zapraszam do oglądania. Mamy przyjemność rozmawiać z Anią, a Ania zajmuje się tutaj.
Zajmuję się tutaj projektowaniem Marsa, a także dręczeniem naszych zawodników zadaniem naukowym.
Pierwsze pytanie, tak żebyśmy mogli naszym widzom zobrazować, co tutaj w ogóle się dzieje, brzmi, dlaczego Mars? Dlaczego w ogóle rozmawiamy tutaj o planecie Mars? Czemu te łaziki odwzorowują to, cały ten Marsjar, to jak to wygląda, a nie na przykład o Wenus lub jakiejkolwiek innej planecie z Układu Słonecznego?
Tak, na Wenus bardzo nie polecam się udawać, jest tam bardzo nieprzyjemnie. Po pierwsze temperatura powyżej czterystu stopni na powierzchni, więc no, umieramy od razu, o co więcej nawet ołów się roztapia w taką smutną kałużę, więc nie mówiąc o naszych mięciutkich ciałkach, które już w ogóle się uszkodzą, a i tak nie dolecą do, do powierzchni, dlatego że w międzyczasie mamy takie chmury z kwasu siarkowego, więc nie polecam na Wenus. Na Merkurym te różnice temperatur są absolutnie gigantyczne, jeszcze większe niż tam, tam bywa albo bardzo zimno, albo bardzo gorąco, więc jeszcze trudniej się przy-, przystosować. Na inne planety, takie na przykład jak Jowisz, no to jakby w ogóle się nie da wylądować, znaczy tam jest trochę takiego sztywnego kawałka, ale w środku samym, ale zanim tam się cokolwiek udamy, dostaniemy do tej powierzchni, to gigantyczne ciśnienie gazowego giganta nas po prostu zgniecie na placek, kompletny placek, więc bardzo nie polecam. Takim najbardziej przyjemnym po prostu lokalizacją dla nas ludzi, na którym potencjalnie możemy kiedyś żyć, chociaż nigdy raczej nie na zewnątrz, jakby bez skafandra, jest właśnie Mars. I dlatego tak wiele różnych misji w tamtym kierunku się udaje i dlatego nasi zawodnicy tutaj budują właśnie łaziki marsjańskie.
Czy Mars rzeczywiście jest czerwony?
Jest czerwony, a, a dokładniej czerwona jest taka cieniutka warstewka pyłu, która jest na jego powierzchni. To znaczy, gdybyśmy jakby pokopali normalnie łopatą, czy łaziki robią takie cieniusieńkie, malutkie odwierciki, czy zdrapują tą, tą powierzchniową warstwę, to skały, które są właśnie tam Pod spodem tego czerwonego pyłu mają normalny kolor ziemskich skał. To znaczy większość jest szara, niektóre są czarne, niektóre są bardziej białe, niektóre są też czerwone, ale ogólnie rzecz biorąc tak jak ziemskie. Jakby na pierwszy rzut oka nie da się rozróżnić czegoś takiego. Nie wiem, taki normalny bazalt, jaki można na przykład znaleźć na Islandii, albo jaki można znaleźć w niektórych miejscach w Polsce. Więc natomiast czerwona jest właśnie taka, taka cieniuśka warstwa pyłu, która jest czerwona z tego samego powodu, z którego rdzewieją nasze samochody. To znaczy żelazo lubi się łączyć z tlenem i wtedy ma piękny, rdzawy kolor.
Dziękuję Ci bardzo, Ania. My, nie przedłużając, idziemy zwiedzać Mars Yard, zobaczyć, co tutaj zbudowaliśmy. Na, na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo fajnie. Myślę, że na pewno będzie dużo się działo. Dzięki bardzo, Ania.
Dziękuję i zapraszamy na Marsa.
Jesteśmy z Łukaszem Wilczyńskim, głównym organizatorem tego wydarzenia. Łukasz, pierwsze pytanie. Ile czasu trwa przygotowanie takiego wydarzenia?
Rok. Dlatego, że wszystko zaczyna się oczywiście od znalezienia partnera, miejsca. No jesteśmy już w Krakowie, więc już mamy łatwiej. W tym roku jesteśmy pierwszy raz tutaj, więc było trochę wyzwań. Pierwsza rzecz, który, którą robimy, to publikujemy regulamin dla zespołów. Dlatego, że one też muszą mieć odpowiednio dużo czasu do przygotowania się i to zazwyczaj jest na przełomie grudnia i stycznia. I wtedy rusza całe przygotowania pozostałych elementów, dlatego że ta impreza składa się z trzech części, jak widać. Mamy oczywiście zawody marsjańskie, mamy strefę wystawców i mamy konferencję. I w momencie, gdy opublikujemy regulamin, czyli jakby określimy te zadania, te wyzwania, przed którymi stoją zespoły, wówczas zaczynamy zapraszać gości na konferencję, biorąc pod uwagę aktualne tematy, którymi chcemy się podzielić, i zaczynamy już otwierać strefę wystawców.
Z ilu krajów mamy teamy w tym roku?
W tym roku zakwalifikowało się do finału, to to musimy powiedzieć, to są finały za nami, ponieważ zazwyczaj jest tak, że na początku roku, jak ogłosimy regulamin, no to zgłaszają nam się nawet sto drużyn rocznie. Tu mamy z dwunastu krajów dwadzieścia pięć zespołów, które się zakwalifikowały do ścisłego finału.
Skoro to jest wydarzenie, powiedzmy, cykliczne, tak? Rozumiem, że za rok też będziemy mieli kolejne takie wydarzenie. I jakie wyzwania, skoro już powiedzieliśmy, ile czasu trwa organizacja, ale jakie są największe wyzwania, które stają przed organizatorem, który robi coś takiego?
Zawsze oczywiście zaczyna się od finansowania imprezy, no nie ukrywam, no, ta impreza jest otwarta dla wszystkich, my nie pobieramy żadnych biletów, więc nie zarabiamy na tej imprezie, no ale z czegoś musimy sfinansować działania. No oczywiście w dużej mierze opieramy się o finansowanie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, ale oprócz tego no, musimy uzbierać, musimy uzbierać dodatkowe fundusze właśnie na to, żeby co roku tą imprezę powiększyć. Na pewno dużym wyzwaniem dla nas co roku jest to, że sami sobie podwyższamy poprzeczkę, ponieważ zazwyczaj mieliśmy pięć konkurencji, w tym roku wprowadziliśmy siedem, bo dwie testowe. Za nami tam gdzieś niedaleko jest robot, który buduje, układa takie z elementów kawałek muru, ponieważ to są wyzwania, które czekają roboty za chwileczkę na Księżycu, ale nie tylko, bo w W branży construction na świecie już się stosuje roboty, w związku z czym my ich uczymy tego. Niedaleko nas jest klatka dronowa, gdzie wprowadzamy na razie w dronach, od przyszłego roku pewnie w robotach Swarm Robotics, czyli zarządzanie rojem robotów w danym momencie. To są, tak, to są także wyzwania dla nas. No i oczywiście, kiedy już przygotowujemy wszystko, zawsze są jakieś problemy techniczne, które musimy rozwiązać. Po drodze jeszcze musimy zbudować ten pierwszy piękny Mars Yard, więc to też jest duże wyzwanie. I na końcu ostateczne wyzwanie, jakie mamy, to jest to wyzwanie nad nami. W tym roku się udało. Mamy przepiękną pogodę, ale zazwyczaj jest to dla nas taki troszeczkę mały stres. Ale mamy też plan B zawsze opracowany.
Jesteśmy z panem Szymonem, specjalistą w Departamencie Informacji i Komunikacji Polskiej Agencji Kosmicznej. Jeśli się pomyliłem, to może mnie pan poprawić.
Dzień dobry, Departament Informacji i Promocji Polsa. Tak, zgadza się.
Czyli drobne przejęzyczenie. Moje pytanie brzmi, jak w ogóle stoi Polska w branży space, bo już dowiedziałem się, że to jest dobre określenie. Czy my mamy jakichś konkurentów, czy to jest mierzalne, że jesteśmy któryś na świecie? Tak po prostu, żeby pokazać naszym widzom w kilku słowach, a później przejdziemy do dalszej części rozmowy.
Polska na pewno nie znajduje się w pierwszej lidze tych, tych graczy, jeśli chodzi o eksplorację kosmosu, o, o yy, także rynek, yy, rynek dotyczący usług satelitarnych, ale jest krajem aspirującym, zajmującym coraz wyższą pozycję, o czym świadczą chociażby, chociażby osiągnięcia naszych firm, o czym świadczy również e, wymiernie rosnące zaangażowanie e, środków publicznych, czy to poprzez e, zwiększoną kilkukrotnie składkę do Europejskiej Agencji Kosmicznej, która e, jest taka zasada, że e, większość tej składki wraca w postaci kontraktów właśnie dla naszych rodzimych przedsiębiorstw. Te przedsiębiorstwa już coraz więcej potrafią, zaczynały od, od jakichś kooperacji w ramach robienia jakichś małych podzespołów w ramach, w ramach dużych misji. Teraz, teraz są często już liderami jakichś zespołów i, i realizują naprawdę wielusetmilionowe kontrakty.
Jesteśmy z panią Agnieszką z Politechniki Świętokrzyskiej i chcielibyśmy zadać jej jedno pytanie. Jak sprawić, żeby dziecko, nastolatek zainteresowało się naukami ścisłymi i za parę, może kilkanaście lat zbudowało swój łazik, który będzie startował w takich zawodach jak dzisiaj?
Zachęcam do zapisywania dzieci między innymi na Dziecięcą Politechnikę Świętokrzyską. Właśnie tam prowadzimy zajęcia dla dzieciaków, małych studentów w wieku od lat sześciu do czternastu z groszami, z nauk ścisłych. Oswajamy dzieciaki właśnie z tymi naukami, a że jesteśmy politechniką, czyli uczelnią ścisłą, no najbliższe te dziedziny ścisłe są właśnie naszemu sercu. A później z takich właśnie małych studentów wyrastają więksi studenci i tym samym konstruktorzy, między innymi właśnie łazików marsjańskich. U nas to też są dwa koła naukowe na dorosłej Politechnice, które właśnie budują tego rodzaju konstrukcje.
Cześć, jesteśmy z Kubą, członkiem zespołu A G H Space Systems, który odpowie nam na kilka pytań tego, jak wygląda konstrukcja i jakich u-, rozwiązań technicznych użyto w budowie tych łazików. Cześć Kuba.
Cześć, witam.
Pierwsze pytanie do Ciebie brzmi, ile czasu buduje się taki łazik od momentu, kiedy wpadliście na pomysł po prostu, żeby coś takiego zrobić, do momentu, który widzimy tutaj, czyli do dzisiejszego spotkania przy Mars Yardzie albo na Mars Yardzie?
Ogólnie naszego łazika Kalmana budujemy już od siedmiu lat. To powstało naprawdę dawno temu jakiś taki projekt konstrukcyjny studentów, koło naukowe, które wcześniej zajmował się trochę innymi rzeczami i stwierdzili, że chcą zbudować łazika, który będą brać udział w takich konkurencjach właśnie organizowanych w całym świecie. I zaczął powstawać Kalman, nasz łazik.
Powiedz mi, kwestia sterowania. Jak wygląda sterowanie takimi łazikami? Możesz opowiedzieć, jak wygląda tutaj, możesz też opowiedzieć, jak docelowo będzie wyglądało na Marsie. Najbardziej mnie to interesuje, czy to jest tak jak na przykład z dronami, że stoi gość z pilotem, czy steruje się tym z komputera. Bardzo chętnie usłyszę twoje odpowiedzi.
Tak, w przypadku takich zawodów i naszych konstrukcji sterujemy z tak zwanej, to nazywamy stacją. Mamy tam zwykle komputer, kilka kanałów komunikacyjnych, podgląd z kamer, wszelkie aparatury do sterowania, bo musimy sterować kołami, sterować manipulatorem w różny sposób. W przypadku samego manipulatora mamy dwa osobne kontrolery do sterowania jakby każdą częścią osobno, do sterowania schematyką odwrotną, czyli takie bardzo precyzyjne, konkretne ruchy. Sterowanie kołami to zwykle to jest zwykły gamepad, w naszym przypadku jest to customowa konstrukcja. Taka stacja składa się z komputera, ekranów. Niektóre drużyny mają to rozłożone osobno, niektóre drużyny mają to całe zbudowane, gotowe moduły tych stacji customowe. W przypadku łazików takich prawdziwych, marsjańskich, to, to jest bardzo skomplikowany proces, to jest bardzo wiele osób, które tym sterują z centrum sterowania, całe misje są planowane, brane są pod uwagę opóźnienia komunikacyjne, analizowane są wszystkie dane, symulowane to jest.
Słuchajcie, jestem z Przemkiem, konstruktorem tej oto wielkiej rakiety. I jakbyś mi, Przemek, powiedział dosłownie parę słów, co to w ogóle jest?
Jest to rakieta sondażowa zbudowana specjalnie pod zawody Spaceport America Cup w Stanach Zjednoczonych. Skonstruowana nie tylko przeze mnie, ale przez cały nasz zespół P U T Rocket Lab z Politechniki Poznańskiej. To jest generalnie troszkę starsza konstrukcja, znaczy niż ta, którą braliśmy udział w zeszłorocznych zawodach.
A Hexa cztery, z którą byliśmy w Stanach rok temu, wygrała najbardziej zaawansowaną kategorię na trzydzieści tysięcy stóp. Praca nad takimi projektami to jest chyba najlepsze możliwe doświadczenie, jakie można zdobyć w branży space oraz ogólnie inżynieryjne, ze względu na to, że rakiety oraz ogólnie produkty w aerospace są na tyle skomplikowane i powiąz- powiązania z konkretnymi komponentami są na tyle ścisłe, że zmiana grubości pomiędzy jakąś grubości w jednym elemencie wpływa na całość konstrukcji rakiety diametralnie.
E, Padł termin branża space. E, Jak stoi Polska w branży space? Czy jesteśmy innowacyjnym krajem, czy polscy inżynierowie są cenieni na świecie? Po prostu jak, jak stoimy w tle obok konkurencji?
Z mojego, z mojej perspektywy, wiadomo, jest bardzo dużo do poprawy w tym momencie. Widać, że powoli się coś rusza w tej branży. Wiadomo, mieliśmy ostatnio loty Bursztyna, trochę inne loty się, loty, loty się szykują. Dużo się dzieje w branży. Przez długi czas mam wrażenie, że nie było tak rozwojowo jak teraz, a teraz jakby mam wrażenie, że zaczyna się zmieniać trochę na lepsze. Co do inżynierów, mam wrażenie, że są bardzo dobrze cenieni na świecie. Troszkę ubolewam nad tym, że nie tylko w Polsce, ale w całej Europie rynek jest, jest trochę mniej rozwinięty niż w Stanach. Mogło być zdecydowanie lepiej, ale zmierza to, skręciło to ostatnio w dobrym kierunku. Miejmy nadzieję, że trajektoria się utrzyma.
Jesteśmy na stoisku Polskiej Agencji Kosmicznej i zaraz będziemy grali w quiz. No i mam nadzieję, że mi pójdzie dobrze, a nie, nie dojdzie tutaj do jakiejś wielkiej kompromitacji, także cześć.
Dobrze, cześć. E, Pierwsze pytanie dla Ciebie. E, No, mam nadzieję, że będzie to dosyć proste. Która planeta w Układzie Słonecznym nazywana jest gazowym olbrzymem? A. Mars, B. Jowisz, C. Neptun.
Myślę, że jest to Jowisz.
Bardzo dobrze, punkt dla Ciebie. E, Drugie pytanie. Jaką nazwę nosi hipotetyczna granica w kosmosie, poza którą żadna informacja nie może się przedostać do naszego wszechświata? A. Granica Hawkinga, B. Horyzont zdarzeń, C. Granica Plancka.
Kurczę, no tutaj nie wiem, szukam podpo- podpowiedzi u kogoś, nie? Może Mikołaj, nie wiem, strzelamy tam? Które? E, no, może bym strzelił w horyzont zdarzeń?
Uznajemy pracę grupową, więc tak, dobra odpowiedź, horyzont zdarzeń. E, I ostatnie, trzecie pytanie dla Ciebie. Jak nazywa się proces, w którym jasna gwiazda zakończyła już życie i eksploduje jako supernowa? A. Nuklearna fuzja. B. Supernowa. C. Rój meteorów.
E, Supernowa.
Dobrze. Także trzy punkty dla Ciebie i wygrałeś w naszym quizie, także czekam na Ciebie nagrody.
Jest ze mną Anna Żmuda-Muszyńska, rzeczniczka prasowa A G H w Krakowie, a my znajdujemy się w sali wykładowej, która na czas eventu zamieniła się w salę konferencyjną. I jakbyś mi powiedziała parę słów na temat tego, co się wokół nas dzieje, bo na razie widzę, że jest cisza, ale rozumiem, że tutaj ta sala się zapełnia co i raz.
To cisza przed burzą, bo tutaj właściwie dzisiaj od samego rana, od pierwszego dnia zawodów łazików marsjańskich, ta sala, która na co dzień jest salą wykładową, więc tutaj spotykają się na co dzień studenci i mają wykłady z materiałów przyszłości, tak w ogóle na marginesie. Teraz na potrzeby zawodów służy nam jako sala wykładowa. Tutaj wszyscy nasi prelegenci z całego świata mają swoje wykłady. Tutaj przychodzi właśnie publiczność, która też odwiedza zawody, bo pamiętajmy, że zawody to nie tylko zmagania łazików marsjańskich, które są oczywiście najbardziej fascynujące, ale także towarzyszące temu właśnie serie wykładów, warsztatów. To wszystko właśnie między innymi w tej przestrzeni, którą teraz zajmujemy. Więc teraz faktycznie tutaj nikogo nie ma, ale już za kilkanaście minut rozpocznie się kolejny wykład w, w ramach E R C A.
Rozumiem, że ściągnięcie osobistości na taki panel dyskusyjny to nie jest pewnie najprostsza misja, prawda?
Ściągnięcie takich gości, którzy są na E R C u, to faktycznie nie jest proste zadanie, natomiast tutaj organizatorzy, czyli Europejska Fundacja Kosmiczna wspólnie z A G H już od wielu miesięcy zabiegała o to, żeby ten program był wypełniony no naprawdę wspaniałymi postaciami z całego świata, z branży kosmicznej, ekspertami, którzy na co dzień zajmują się eksploracją kosmosu, tworzeniem technologii kosmicznych. Mamy o tyle łatwo, że w A G H działa Centrum Technologii Kosmicznych. To jest jednostka, która właśnie skupia w sobie i taki walor badawczy, kształceniowy związany z, z kosmosem. Więc pewnie te wszystkie kontakty, które uczelnia wypracowuje przez lata, też służą takim wydarzeniom i są tutaj jakby ciekawym wsparciem. Kierunki technologiczne, kierunki związane z informatyką, telekomunikacją, cyberbezpieczeństwem, czy teraz nawet w ofercie A G H niebawem pojawi się technologia kosmiczna, taki nowy kierunek. To są zagadnienia, które przyciągają bardzo młodych ludzi. To są propozycje, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Więc na, na brak chętnych naprawdę nie narzekamy. Natomiast ja zawsze sobie myślę o tych kierunkach, które może z nazwy brzmią bardzo skomplikowanie. W rzeczywistości to są obszary, którymi młodzi ludzie po prostu się interesują. Więc jakby ta oferta, z którą do nich wychodzimy, czy w ramach uczelni, czy w bardzo różnych wydarzeniach, jakby chociażby właśnie E R C, tak naprawdę jest pogłębieniem tego, co już od dawna bardzo ich interesuje albo może być dla nich ciekawą przygodą, bo wymyślanie technologii, które będą wykorzystywane w eksploracji, czy wszelkie technologie, które teraz powstają na Ziemi dla obsługi naszego ziemskiego życia, pewnie w przyszłości będą też mogły być udoskonalane i wykorzystywane w innych przestrzeniach. Więc odpowiadając na to pytanie, powiedziałabym, że niech zachętą będzie to, że te kierunki studiów są po prostu pogłębieniem tego, co młodzi ludzie na co dzień robią, szukają i czym się po prostu interesują.
European Rover Challenge, usta- ostatnie ujęcie z Marsyardu.
Tak prezentowało się to wydarzenie. Bardzo fajnie, że mogliśmy na nim gościć. Polska branża space się rozwija, idzie na pewno w dobrym kierunku, bardzo wiele interesujących, produktywnych rozmów. Jesteśmy innowacyjni, a polscy inżynierowie, jak widać, umieją budować łaziki marsjańskie. Także dzięki bardzo za oglądanie materiału.